Mam na imię Justyna, mam czterdzieści trzy lata. Kurs Bliżej mamy, bliżej siebie zdecydowałam się zrobić, ponieważ jest to kolejny krok na mojej drodze rozwoju, na mojej drodze pracy ze sobą, o lepsze życie dla mnie. I moją motywacją, żeby ten kurs zrobić, była taka potrzeba zmiany w, zarówno w obszarze mojej pracy zawodowej, jak i w obszarze moich związków. W pracy zawodowej chciałabym sięgnąć po odwagę zrezygnowania z pracy na etacie dla kogoś innego. Chciałabym pracować dla siebie, chciałabym robić przede wszystkim takie rzeczy, których nie tylko takie, w których jestem dobra, ale takie, które przede wszystkim sprawiają mi satysfakcję i które uważam za ważne. A tego aktualnie w mojej pracy zawodowej nie mam. Więc jest to w jakiś sposób forma sięgnięcia po realizację mojego własnego potencjału. Drugą kwestią jest kwestia związku z mężczyznami. Do tej pory moje relacje, wybierałam do relacji mężczyzn, którzy w jakiś sposób umykali mi, uciekali, nie poświęcali mi uwagi, albo były to relacje z osobami z jakimś mocnym rysem narcystycznym i ja rozpoznaję w tym pewien schemat, który znam z dzieciństwa. W tych relacjach z mężczyznami byłam taką dziewczynką, która rozżalona siedzi i czeka, aż ten mężczyzna zwróci na mnie uwagę, a on nie zwracał. I dlatego też poczułam, że potrzebuję popracować z tym, w jaki sposób przeżywam moją mamę. I muszę powiedzieć, że kurs mnie zdecydowanie pozytywnie zaskoczył. Ja trochę z innych moich działań autoterapeutycznych i terapeutycznych znam różne formy pracy, na przykład z pisaniem listów albo z takimi transowymi metodami, trochę podobnymi do świadomego śnienia. Jednakże to, w jaki sposób ten kurs zadziałał na mnie, jest dla mnie olbrzymią, olbrzymią pozytywną niespodzianką. Czuję w tej chwili, to już jest tydzień po skończeniu tego kursu, czuję w sobie wiele mocy, czuję w sobie bliskość do mamy, czuję mniej żalu, mniej, praktycznie zero żalu, zero pretensji do mojej mamy, a całe życie nosiłam jakieś pretensje do niej, że była nie taka, że mnie nie widziała, że mnie nie słyszała, że nie byłam dla niej ważna i tak dalej, i tak dalej. Z prawdziwym zdumieniem cały czas wglądam w siebie, zaglądam do środka i widzę, że mnóstwo tego, tej presji, tego żalu odpuściło. I widzę też takie pozytywne rezultaty w ostatnich dniach, że planując rozkręcenie takiego małego przedsięwzięcia, które by było pierwszym krokiem na mojej nowej drodze zawodowej, Mam odwagę wysyłać oferty do różnych potencjalnych partnerów w moim przedsięwzięciu, a rok się do tego zbierałam i nie miałam odwagę zrobić tego pierwszego kroku. Także to jest dla mnie olbrzymia zmiana. Efektów jeszcze nie widzę, ale w tej chwili nie bardzo się nimi przejmuję. Po prostu mam ochotę robić rzeczy, stawać za sobą, sięgać po to, co jest dla mnie ważne. I to jest super. Jedną z najmocniejszych, jeden z najmocniejszych elementów tego kursu dla mnie to był proces, drugi proces świadomego śnienia, który zabrał mnie w taką przestrzeń, w której e, poczułam, jak wszystkie historie, które sobie opowiadałam w głowie, e, fałszują mój własny obraz we własnych oczach. Że ja zwykle rozgrywam siebie e, jak poprzez umniejszanie lub wywyższanie się względem innych, w ogóle względem porównuję się do innych bardzo dużo. I to, z czym wyszłam, to takie osadzenie we własnej jakości, w mocnym skontaktowaniu ze swoją istotą i z całkowitym odrzuceniem, czy po prostu straceniem zainteresowania tym, żeby siebie w kółko oceniać i na podstawie tej oceny wyrabiać sobie opinię na własny temat. I to, to jest, to jest naj, naj, największy mój skarb, który z tego kursu wyniosłam. Także polecam wszystkim kobietom, które chciałyby przestać siebie biczować za to, jakie są, albo przestać e, cały czas opowiadać sobie historię na temat własny i swoich możliwości. E, polecam, e, można wiele, wiele, wiele skorzystać. I dzięki temu możliwe są zmiany.